Cześć! Nie ukrywam, że w dzisiejszym odcinku będę Was troszkę okłamywał, ale okłamywał w dobrej wierze, zatem pozostańcie ze mną. Przyjmijmy, że mamy okres wiosenno-letni i w prezencie otrzymaliśmy takiego amarylisa z pięknie wykształconym kwiatem. No i to pierwsze kłamstwo, ponieważ ja tego kwiatka tutaj doczepiłem specjalnie, aby przedstawić Wam cały cykl pielęgnacji amarylisa w ciągu roku. Wprawne oko doświadczonego miłośnika roślin dostrzeże zapewne, że ta roślina jest w tej chwili, no powiedzmy, na przełomie listopada, grudnia, a nawet stycznia. Można to poznać po tym, że jeden z liści jest pożółkły, no i właściwie już za chwilkę będzie usychał, a roślina wykształca nowe zielone liście, tak jak tutaj widzicie, a kwiatostanu brak. Zapraszam na film. Dostaliśmy w prezencie amarylisa. Jak o niego zadbać? Już odpowiadam. Najlepiej ustawić naszą roślinkę na parapecie południowo-zachodnim. Tam będzie czuła się najlepiej. W tym okresie powinniśmy ją dosyć intensywnie podlewać oraz nawozić specjalnym nawozem do roślin kwitnących. I tutaj najważniejsza rzecz. Nie podlewamy amarylisa od góry, czyli w tym miejscu, gdzie jest cebula, ale koniecznie musimy ustawić taką podstawkę i do tej właśnie podstawki wlewamy sporą ilość wody, najlepiej właśnie z takim płynnym nawozem. No i to właściwie wszystko, ponieważ cebula będzie sobie ciągnęła tą wodę przez korzenie właśnie od dołu. I w takim stanie roślinka powinna prezentować się bardzo efektownie aż do miesiąca sierpnia. Począwszy od miesiąca sierpnia zaprzestajemy podlewania. Roślina musi wejść w okres spoczynku, wegetacji. Kwiatostan oraz liście powinny powolutku zasychać.
Kwiatostan będzie do usunięcia oraz liście. Liście, które usychają, musimy poobcinać. Dzięki takim zabiegom roślina nie będzie traciła niepotrzebnie energii i spokojnie sobie wypocznie w tym okresie. Należy również usunąć całą taką łodygę, która również nie jest do niczego potrzebna roślinie, a z biegiem czasu i tak usycha. Tak poobcinaną roślinkę możemy spokojnie przygotować do zimowania. Naszą wypielęgnowaną cebulkę amarylisa musimy sobie wyciągnąć z ziemi, tak aby móc przeprowadzić zabiegi pielęgnacyjne związane właśnie z tą cebulą. Zobaczcie, jaki ona ma fajny system korzeniowy i w sumie te korzenie są odpowiedzialne tylko i wyłącznie za pobieranie wody. Cebulę musimy oczyścić z pozostałości ziemi oraz możemy usunąć takie łupinki, tak jak ma to miejsce, kiedy łupiemy zwykłą taką cebulę, płacząc przy tym jednocześnie. Tutaj oczywiście nie płaczemy, ponieważ ta cebula nie wydziela żadnych substancji, ale możemy sobie spokojnie poobcinać korzonki, tak aby one nie były jakoś bardzo długie. Roślina w tym czasie będzie sobie spoczywać, nie będzie pobierała zbytnio wody, więc taki zabieg jest wskazany. Tą ziemię jeszcze możemy sobie sprawdzić pod kątem, czy nie ma tutaj żadnych szkodników, na przykład jakichś larw ziemiórek lub też skoczogonków, a jeśli ta ziemia jest dobra, możemy ją wykorzystać w przyszłym sezonie. Teraz jeszcze musimy sobie w jakiś sposób zabezpieczyć naszą cebulę. Najlepiej umieścić ją w naczyniu z piaskiem lub perlitem. Ja użyję do tego takiego piasku i to powinno wystarczyć. Zobaczcie, tutaj sobie jeszcze wkręcę całą tą cebulkę, żeby ona miała styczność z tym właśnie piaskiem. I dla tak przygotowanej cebulki musimy teraz znaleźć chłodniejsze miejsce. Takie, gdzie temperatura oscyluje w granicach 10 do 15 stopni. Jest tam ciemno oraz pomieszczenie jest dobrze wentylowane.
W okresie zimowym możemy naszą cebulkę już powolutku wybudzać z tego krótkiego snu i przygotować do nowego sezonu. W tym celu musimy sobie przygotować taką mieszankę. Najlepiej, jeśli jest to ziemia torfowa wymieszana z perlitem lub, tak jak tutaj widzicie w moim przypadku, z piaskiem. Jest to ziemia przepuszczalna, która bardzo fajnie chłonie wodę. I taka mieszanka będzie najlepsza do uprawy naszego amarylisa, który w takiej ziemi będzie się czuł najlepiej i z pewnością wykształci ponownie swój piękny kwiat, który, jak wiemy, jest najbardziej ozdobną częścią tego właśnie amarylisu. Cebula amarylisu nie lubi zbyt dużych doniczek, więc wystarczy nam jedynie taka troszkę większa od naszej cebuli. Tutaj zdradzę Wam jeszcze kolejne kłamstewko, ponieważ prawdopodobnie Wasz amarylis nie jest tak naprawdę amarylisem, a jedynie naszą po polsku zwaną zwartnicą, czyli z łacińskiej nazwy Hippeastrum. No i teraz kluczowa sprawa podczas sadzenia naszej cebulki. Cebulę należy posadzić w taki sposób, aby ich szyjki były na równo z ziemią. Nie możemy naszej cebuli przykryć całkowicie ziemią, ponieważ w takich warunkach z całą pewnością cebula by nam zgniła, no i z naszej uprawy byłyby po prostu nici. Ciekawostką jest to, że takiego amarylisa możemy również posadzić w ogródku. Oczywiście musimy to zrobić w miesiącach ciepłych, wiosenno-letnich. No dobrze, ja moją cebulkę już mogę tutaj umieścić. Zobaczcie, robię to w taki sposób. Niczego nie ugniatam. Ziemia musi być lekka i przepuszczalna. W taki sposób musimy sobie umieścić tą cebulkę w doniczce. I teraz dosypać odrobinę ziemi, tak aby te korzonki nie były na wierzchu i aby nie przysychały.
Odrobina ziemi całkowicie wystarczy. Musimy ją jeszcze tutaj delikatnie rozmieścić. Najlepiej zrobić to paluszkiem. I właściwie to jest wszystko, jeśli chodzi o posadzenie naszej cebulki, oczywiście w warunkach domowych. Jeśli taką doniczkę chcielibyśmy na przykład umieścić na balkonie, to pamiętajcie, że w pierwszej kolejności należy zahartować amarylisa, czyli nie narażać go na jakieś gwałtowne spadki temperatur, gwałtowne wahania właściwie. Zresztą chyba nie muszę tłumaczyć, na czym polega hartowanie roślin. No dobrze. Na sam koniec, ale tylko w tym wyjątkowym przypadku, możemy od góry zwilżyć wierzchnią warstwę podłoża, tak aby te korzonki, które widzieliście na górze, również naciągnęły wody. No i nareszcie dochodzimy do końca albo do początku cyklu, kiedy nasz amarylis ponownie powinien zakwitnąć. W tym okresie wiosenno-letnim intensyfikujemy podlewanie oczywiście, nawożenie. Możemy sobie również tutaj w doniczce umieścić jakieś takie kamyki ozdobne, które ograniczą w jakiś tam sposób parowanie wody. No i w ten sposób roślina będzie miała dużo wilgoci. No i będzie miała ochotę rozkwitnąć. Amarylis kocha ciepełko, kocha słoneczko, kocha dużo wody, ale też bez przesady. Nie wystawiajcie tej rośliny bezpośrednio na takie mocne słońce, ponieważ każda roślina ma granice swojej wytrzymałości. A jak będzie dobrze się czuła, no to ponownie wykształci taki oto piękny kwiatuszek, z tym, że już prawdziwy. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć!